Siemano, z tej strony Kuba. Dzisiaj gramy w Spidermana 2 znów. I dzisiaj będzie odcinek z VR-a na VR Chat.
Harry transporter. Mogę go znaleźć za pomocą anten Oscorp.
I kłopoty z Harrym. Takie wyzwanie.
Świetnie, stamtąd dobiega silny sygnał. Czas ruszać.
Czekajcie, bo ja...
Sygnał jest w ruchu. Pewnie ciągle namierza Harry'ego.
Gdzie jest? Gdzie jest to? O!
Ach, byłem strasznym dupkiem dla Harry'ego, mając ten kostium. Muszę go znaleźć, przeprosić i przemówić mu do rozsądku.
Byłem strasznym tupkiem dla Harry. Gdzie? Ty, bo ja nie jestem na wysokości, dlatego tego nie widzę. Jeszcze? Jeszcze wyżej tam. Coś widzę? Nie? To fajnie? Źle. Co jest? Tutaj coś jest? Czekaj, tutaj pójdę. Tu się pokręcę. Co jest? Nikogo. O, tam. Dobra, lecimy.
Zbliżam się, stary. Pomoc jest w drodze. Trzymaj się. Zdejmiemy to z ciebie. Pomogę twojemu tacie i doktorowi Connorsowi cię wyleczyć.
Gdzieś to jest.
Jakoś się uda.
Teraz. Tam.
Sygnał się nie rusza. Zostań tam, stary. Ustalmy jego położenie dokładniej. Jest pewnie pod tym wiaduktem.
Dobra.
Co to w ogóle jest? Harry, jesteś tu? Kurde, to tylko karta. Może jeszcze gdzieś tu jest. Wiem, że mnie posłucha. Muszę tylko do niego dotrzeć.
Dobra. Karta Harry'ego.
Mam cię. Harry? To ja. Hej, Harry, słyszysz mnie? Słuchaj, wymyślimy jakiś lek. Coś lepszego.
O.
Ty nie jesteś...
No to nie jest Harry. Zdecydowanie.
Tęsknię za tą dodatkową siłą symbionta!
Czy Harry zaraża swoim symbiontem ludzi? Aha.
Jeszcze?
Nie, jeszcze. A czemu jeszcze?
Czy Harry zamienił jakoś tych ludzi w symbionty? To jakiś koszmar! Jak ich bezboleśnie powstrzymać? Są naprawdę twardzi. Potrzebuję Miles. Miles, powiedz mi coś dobrego. Miles, jest problem z Harrym! Odzyskał kostium, a ten go zmienił. Jakimś cudem zamienia ludzi w symbionty. Jeszcze daje radę, ale jest coraz gorzej. Musimy coś wykombinować, żeby uratować tych ludzi.
Okej.
Zadzwoń! Chyba kogoś uwolniłem. Muszę powstrzymać Harry'ego, zanim sytuacja się pogorszy.
To jest 2023 rok. Kto w tych latach daje pocztę głosową?
Spokojnie, nie ruszaj się! Będzie dobrze!
Ja. <laughs> Leczenie. Co jest? Oni są dziwacznie silni, bo to są obywatele. Obywatele nie są aż tak silni jak my. Ale Peter, dalej, dalej chyba wiesz, że tam są ludzie. Czy nie? Czy już zapomniałeś, że to ludzie? Peter! Chyba nie zapomniałem, jak wiesz. A, bo ja otworzył.
Wszystko w porządku? Miles, musisz mi z tym pomóc.
Dostałem wiadomości. Sorry, szukałem mamy. Pewnie wiesz, że Kraven nie żyje.
Co? Nie.
Kraven nie żyje, bo Peter przy tym... A, ja mam założonego tego skina.
Myślisz, że to Harry?
A nie, ja założę sobie tego. Milesa mojego. Tego normalnego skina. Ten normalny kostium Milesa.
Może. Pewnie tak. Trzeba go powstrzymać.
Okej, mam pomysł. Gdy byłeś pod jego wpływem, pewne dźwięki cię osłabiały.
Jak to tak daleko?
Ten dzwon. Ale nie możemy go ze sobą nosić.
Nie, ale mam apkę do miksowania muzyki. Mogę odtworzyć odgłosy dzwonu, żeby wykorzystać je przeciwko armii Harry'ego.
Genialne! Dobrze, że jarasz się muzyką.
Powiedz to komisji rekrutacyjnej w moim koledżu.
Co tam, Ganke?
Też lubię Milesa.
No w końcu! Twoja mama i ja...
Szukaliśmy cię.
A ja szukałem was. Pisałem, że wszystko gra.
Nic nie dostałam, bo byliśmy w metrze i cię szukaliśmy.
Dobrze, że jesteś cały. Pojadę z twoją mamą do domu. Przyjdziesz? Muszę coś najpierw załatwić, ale będę tam najszybciej jak się da!
Okej. No.
Okej.
Jesteśmy.
Muszę odtworzyć dźwięk dzwonu Kravena. Jakich dźwięków mógłbym tu użyć?
Dosłownie ja randomowo tam
Podobny do dzwonu Kravena, chociaż o wiele mniejszy.
coś takiego. O! Siadala. Czekaj. To.
Niezła akustyka. Może się przydać. Jak przenieść dzwon do tego hangaru?
Dobra.
Ten pojemnik wygląda spoko. Jeśli go upuszczę, wpadnie w rezonans. Tak, mamy to.
Pięknie.
Symbionty.
Symbionty. Dobra.
Strasznie szybko tu dotarli! Przepraszam za ten cios. Zaczekaj tu, dopóki nie skończę.
Trochę się nudziłem, jak nie było kilka. Jak był tylko Peter. Do szczerze teraz?
Pete miał rację. Mocne skurczybyki. Muszę pamiętać, że to są ludzie.
No mega pamiętasz z moim strzelaniem to mega pamiętasz, wiesz?
Lepiej skończę miksować, zanim zjawi się ich więcej.
Dobra, chyba
Czas uderzyć w dzwon.
to. Ty byłeś. Czekaj. Czekaj, coś słyszę.
Ej, bo ja nie mogę. Ej, to jest trudne. Czekaj. Pójdę tu. Nie wiem. A, bo już nam zaznaczyło nam. A to.
Jest silnik. Może działa.
A wiesz, że ja próbuję tu wejść? Gdzie jest? O nie, tam underground był. Ty, bo jest trudno. To. Mamy iść. To? A! To wiem. Wiem, o co chodzi.
Prawie. Jeszcze echo. Niezłe echo w tym hangarze.
No bez ja.
Jak przenieść złom do tego hangaru? No dobra.
What is...
Tak. Super echo nagrane.
Dobra. Było to trudne.
Już prawie. Jeszcze odgłos o niskiej częstotliwości. Pulsujący. Na przykład
O, jedzie tu ktoś.
ma helikoptera. Muszę się tam dostać.
Kur.
Muszę się zbliżyć do wirnika!
Chyba bliżej nie możesz.
Jest! Mam to! O nie! Jest ich więcej!
No chyba se żarty robić.
Skąd oni się biorą?
Takie bicie ludzi.
Spidermanie! Ścigają mnie symbionty! Przyda mi się pomoc!
Jestem w drodze. Nagrałeś co trzeba?
Tak! Muszę tylko wymyślić, jak je wykorzystać!
Mam pewien plan. Do zobaczenia.
Dobra. O, ale to był unik, to był dobry unik. No way, no way, you for a John Cena go. John Cena. John Cena. No. I to jest to. Chodź tu. Ty kurde, bo we mnie strzelał i strzelał. A ja wreszcie chcę w kogoś też puszczę. No tu. Dobra, nie, to jest nie... Człowieka zakleiłem. Niech się rąbie.
Dawaj, Pete! Gdzie jesteś?
No właśnie, gdzie ty? O, przyjechał nasz Peter.
Jestem. Co przegapiłem?
Bardzo śmieszne. Prześlę te odgłosy.
Mam nadzieję, że to pomoże.
Dawaj, dawaj! Leć!
Twoja salwa wstrząsowa została ulepszona. Jej wybuchy może teraz wy... To nic nie daje. Co? R. R. Kółko.
Wow!
Dobra.
Udało się!
Świetnie, Miles! A teraz ocalmy tych ludzi! I to rozumiem!
Dobra.
Pomóc ci?
Dosłownie jak on wylazał, to on go kopnął. Peter! Ty bijesz normalnych bestii, ale normalnych ludzi. Już jak wychodzili, to go kopnąłeś. Peter! Ty, w ciebie chyba ten Venom dalej został trochę.
Mamy tego więcej!
Razem jesteśmy najlepsi!
Ja chciałem już bić.
Uff, udało się.
Wysłałem ratownikom pineskę.
Żyjesz?
Zajmą się tymi ludźmi.
Dobra myśl.
W metrze jest spory Problem. Pociąg stoi w miejscu i okna są całe w majtki.
Ganki?
O, dzięki Bogu. Jesteśmy na Frederick Douglas Circle. Trochę nas tu utknęło. Ganki, już pędzimy. Super.
Przyjedź po mnie. Kocham cię.
Ja ciebie też! Dlaczego Harry to robi? Tworzy te wszystkie te istoty.
To nie może być sprawka Harry'ego.
No, tylko Venom.
Przynajmniej nie tego, którego znam.
No to czyja? Symbionta?
Tak. Żaden ze mnie ekspert, ale wygląda na to, że próbuje się umościć w nowym domu.
Jest jak w jedynce i w dwójce się tak leci. Kurde, ale jak gram w te nowe części, to tak stare, stare czasy przychodzą. Jak się grało właśnie. Spidermana 1, Spidermana Miles Morales.
To jest Harry?
Tak! Bardziej Venom, ale okej.
Gdzie on jest?
Później poszukamy.
Ło, jakie to zęby, kurde.
Teraz musimy pomóc twojej mamie i Gankiemu.
O, nie, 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 dobra, już zabijaj. Nie, to nie jest, nie. Nie, nie mogę na te zęby patrzeć.
Zupełnie inaczej w kostiumie.
Po prostu próchnica aż dostanę zaraz od patrzenia na zęby.
Myślę, że ja mogłem tak skończyć, gdybyś nie pomógł.
Od patrzenia na brzydkie zęby dostaję próchnicę.
Muszę zadzwonić do mamy i Gankiego.
O wy kurde.
Nie otwierają. Musimy się tam dostać.
Spokojnie! Najpierw oczyśćmy teren.
A jeśli zamienili się w to coś?
Teraz o tym nie myśl. Pokonajmy wrogów i ruszajmy dalej.
Ło!
Pozwól, że ci pomogę.
Jestem ciekawy, jak będzie wyglądała walka z Harrym. Całkowitym Harrym. No nie podróbą Harry'ego. Chodzimy.
Spiderman, to ty!
Tak.
Drzwi się zacięły.
Trzeba jakoś przesunąć pnącza.
Musisz się śpieszyć. Te wszystkie pnącza są żywe i połączone. Gdzieś budynek.
Kurde, to jest... No tutaj jest taki problem. Peter, musisz podejść chyba. Musisz się oddalić. Jest!
Bingo! Zagrajmy na nożach.
A, nie to klikam.
Wycofuję się!
To za mało. Wciąż wdzierają się do wagonów. Na pewno jest tu kolejne skupisko nerwów. Jest za duże na jedną salwę dźwiękową. Może odpalimy kilka?
Dobra, ale potrzebujemy trochę czasu.
Właśnie próbuję w to.
Ile czasu dokładnie? Stary, słyszałeś to? Ile czasu?
Minutę? Może trochę więcej?
Wytęż pajęczy zmysł. Może być ostro.
Naprawdę nie chcą, żebyśmy tu byli. Nie ma tematu.
Bomby! O.
Pete, są przy sercu!
Leczenie. Zostaw to. O wy kurde! Jo! Nie! Zostaw to.
Zbliżają się do broni!
Stawcie to! A ty mój, co ty robisz?
Tak jest!
Zostawcie to gówno! Takie to dla was ważne. No w sumie...
Dołączam się! Strzelają czymś do nas!
Wiem! Po prostu się ruszaj!
Niedobrze! Są za blisko!
Kurde. Dobra. Najwyżej tego się nie da.
Jeszcze tylko jedna!
No, leczenie, leczenie, no oczywiście.
Maski przełażą!
Chwytają ludzi! Wytrzymajcie!
Widzimy się! Dasz radę!
Tak, trzymaj! Jeszcze tylko trochę!
Jestem ciekawy, czemu...
Jeszcze tylko kilka sekund!
Co? 5 sekund! Znaczy 4, 3, 2, 1, no.
Udało się.
Chodźmy do twojej mamy i Gankiego.
Okej. Ciekawe.
Spiderman! Ty żyjesz!
Co się stało?
Posłuchałem cię. Zrezygnowałem z tego, co mi nie służy. Chodźcie.
Dobrze, dobrze.
Ale masakra. Myślałem, że już po mnie. Całe życie przeleciało mi przed oczami.
Już dobrze.
Bo jesteś gruby! Dobra, przestanę żartować za grubasa.
Pamiętasz, jak poszliśmy na minigolfa w moje urodziny, ja cudem wygrałem? Oszukiwałem. Podniosłem piłeczkę i wrzuciłem ją, kiedy nie patrzyłeś.
Miałeś 8 lat.
I w sumie to nie znosiłem kanapek, które mi dawałeś, ale nic nie mówiłem, bo wiedziałem, jak lubisz panczan mojej mamy. Poza tym spotykam się z kimś, ma na imię Andy i jest świetna. No i nie zabijaj mnie, ale wymyśliłem sequel do Speed na
Zaraz, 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 zaraz. Andy z chemii? To jest bardzo fajna.
Dzięki za pomoc.
Wow! Ale że kto... Dobra, nie, przestanę, przestanę, bo będą mnie...
Poprawię się, będziemy szczęśliwi.
Ostrożnie.
Będziecie mnie nie lubić potem, jak powiem to.
Ganke, idziemy na północ. Zrobię pyszną kolację.
To grubasa ktoś chciał?
Kolejny cel?
Ciekawe.
Znajdź Harry'ego.
Nie, ja tego nie chciałem. Ja tego nie powiedziałem.
Wezmę centrum, to ja biorę północ.
Ja tego nie powiedziałem.
Szukając Harry'ego, powinienem też sprawdzić inne rzeczy.
Ukończono. Kłopoty z Harrym. Wow. I to, widzowie, będzie na tyle. Pa i elo.